Chciałem zapytać, jak pan ocenia te dokumenty?
Tak oceniam, proszę pana. Tak oceniam. Wystarczy panu? I tak oceniałem wtedy też.
Czy to jednak nie jest temat do rozmowy? Czy nie warto tych spraw wyjaśnić?
Hańbą dla mnie i dla pana jest, że pan śmie zapytać mnie o coś podobnego. Mnie, który stałem na czele i pokonałem komunizm. Nawet pan nie pomyśl kiedykolwiek, że Wałęsa mógł być po tamtej stronie, że Wałęsa mógł być agentem. Pomyślenie jest zbrodnią wobec mnie.
Swego czasu Lech Wałęsa powiedział, że w pierwszej połowie lat 70. w Trójmieście Wydział Trzeci Służby Bezpieczeństwa miał na kontakcie 85 tajnych współpracowników o pseudonimie Bolek. Zanalizowaliśmy sieć agenturalną Wydziału Trzeciego Służby Bezpieczeństwa w Gdańsku pod kątem tego, ilu było rzeczywiście Bolków w tym czasie. Okazało się, że nie było ich 85, tylko było ich 4, z czego tylko jeden pracował w Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. Mało tego, nawet tylko jeden z tych czterech tajnych współpracowników o pseudonimie Bolek w ogóle mieszkał w Gdańsku.
Z karty rejestracyjnej Lecha Wałęsy wynika, że został on w grudniu 1970 roku zarejestrowany jako tajny współpracownik pseudonim Bolek i z tej ewidencji zdjęty w 1976 roku i z powodu niechęci do współpracy. Był rejestrowany do numeru archiwalnego 1 14 713. To jest wprost informacja o tym, że to właśnie ten Lech Wałęsa, urodzony, zamieszkały, był tajnym współpracownikiem pseudonim Bolek.
Kto was, panowie, napuścił? Kto wam podpowiedział?
<laughs> To kto cię, Sławku, napuścił?
Mnie nikt nie napuścił. Mnie nikt nie napuścił. Ja mam się za skromnego historyka z Trójmiasta, który zainteresował się czymś, czym się nikt nie interesował, a moim zdaniem powinien się interesować. Zajmuję się dekadą lat 70. i dekadą lat 80. Instytut Pamięci Narodowej postawił przede mną zadania służbowe Opisz pan historię lat 70., oporu społecznego, środowisk opozycyjnych, jak to wszystko tutaj było. I nikt mi nie powiedział, słuchaj, opisując to, nie wspominaj o tym, o takiej trudnej sprawie, która dotyczy późniejszego lidera Solidarności.
Po raz pierwszy ze sprawą Lecha Wałęsy zetknąłem się, pracując w Biurze Rzecznika Interesu Publicznego, ponieważ Lech Wałęsa był lustrowany jako kandydat na prezydenta w 2000 roku. Byłem na jednej z rozpraw, widziałem niektóre dokumenty. Nie ukrywam, że były to dla mnie dokumenty wstrząsające. Sędziowie doskonale wiedzieli, jaka jest prawda w sprawie Lecha Wałęsy, ale nie znalazło to żadnego odzwierciedlenia ani w przebiegu procesu, ani w wyroku. I jeżeli Sławek mi zaproponował współpracę, współudział w tej książce, no to nie miałem cienia wątpliwości, że trzeba to zrobić. No, kim się zajmować w historii Polski najnowszej, jeżeli nie Lechem Wałęsą, tak? No kim?
Historia tajnego współpracownika Bolek wraca i na różnych etapach publicznego życia Lecha Wałęsy jego dopada. Rok 92. Lech Wałęsa znajduje się na tak zwanej liście Antoniego Macierewicza, ministra spraw wewnętrznych, który ujawnia fakt zarejestrowania Lecha Wałęsy jako tajnego współpracownika Bolek w latach 1970-76. I to jest moment przełomowy, dlatego że
Wałęsa dokonał wyboru.
Wałęsa wtedy dokonał tego zasadniczego wyboru.
Wy nie wiecie, jak daleko oni są. Tak, nie, dlatego trzeba błyskawicznie, natychmiast dzisiaj. Już nie może być żadnych problemów. Dzisiaj, natychmiast. Dzisiaj, natychmiast. Ja jutro nie mogę ich puścić do biura.
Po obaleniu rządu Jana Olszewskiego kierownictwo Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Urzędu Ochrony Państwa objęli zaufani Lecha Wałęsy i w tym momencie zaczęła się szeroko zakrojona akcja usuwania, niszczenia, kradzenia dokumentów dotyczących Lecha Wałęsy i tajnego współpracownika pseudonim Bolek. No i nie ma wątpliwości, że jedną z najważniejszych ról odgrywał tutaj pan prezydent Wałęsa, którego podpisy własnoręczne znajdują się na dokumentach wypożyczania akt z archiwów.
W tej historii było kilka etapów niszczenia, wyprowadzania dokumentów dotyczących Wałęsy.
Wielu najwyższych urzędników państwowych było zaangażowanych w to, żeby ślady po działalności TW Bolek zniszczyć.
I odnoszę wrażenie, że ludzie, którzy za to odpowiadali, za to wyprowadzanie tych dokumentów, po trosze spartaczyli robotę.
Czytelnik będzie mógł się naocznie przekonać, że dokumenty na temat związków Wałęsy z SB przede wszystkim są i są to ważne dokumenty. To nie są dokumenty, które można tak sobie zignorować i powiedzieć, że one nic nie znaczą. Mamy tutaj różnego typu karty rejestracyjne, informacje o zarejestrowaniu Lecha Wałęsy jako tajnego współpracownika o pseudonimie Bolek. Mamy donosy tajnego współpracownika Bolek i opinie na temat tych donosów funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Ten aneks kończy się na prezentacji fotografii, biogramów funkcjonariuszy SB, którzy zwerbowali tajnego współpracownika o pseudonimie Bolek, prowadzili go jako agenta, bądź to znali historię, znali na jakimś etapie tajemnicę kontaktów Wałęsy z SB. Nie, my nie mieliśmy wyłącznego dostępu do tych materiałów. Do tych materiałów miał dostęp każdy, kto chciał, ale nie chciał z tego nigdy skorzystać. Byli historycy, którzy zajmowali się w Instytucie Pamięci Narodowej grudniem 70 roku, którzy nigdy nie przejrzeli na przykład w całości sprawy obiektowej o kryptonimie Jesień. No właśnie to jest to, że my nie chcieliśmy dyskutować o tej sprawie i pisać o tej sprawie na migi. Znaczy uznaliśmy, że musimy dotrzeć do wszystkich dokumentów, które na ten temat możemy znaleźć, do których możemy dotrzeć.
Każdy dokument związany ze sprawą Lecha Wałęsy był poddany przez nas takiej wnikliwej analizie, krytyce wewnętrznej i zewnętrznej, od strony metod kancelaryjnych, od strony paginacji, czyli tych numeracji stron, miejsca, gdzie ten dokument się znajduje, czy to jest prawidłowe miejsce, czy wszystko w tym tomie pasuje, czy ten dokument jest chronologicznie właściwie ułożony, etc., etc. To nie jest tylko czytanie akt, ale również ta analiza.
Ile tych dokumentów my żeśmy mogli <laughs> zobaczyć? No na pewno to będzie kilkadziesiąt tysięcy stron. W ogóle historyk nie prowadzi takiej statystyki.
Ani jeden z historyków, którzy się wypowiadają publicznie w sprawie Lecha Wałęsy, nigdy tych akt nie widział na oczy. Instytut Pamięci Narodowej prowadzi normalną działalność polegającą na udostępnianiu tych akt naukowcom i dziennikarzom. Jeżeli ktokolwiek chce po nas to sprawdzić, może w każdej chwili złożyć wniosek do Instytutu i sprawdzić, czy wszystko, co napisaliśmy w tej sprawie, jest prawdą.
Są tutaj dwie sprawy obiektowe, akta operacyjne Służby Bezpieczeństwa. Pierwsza, kryptonim Jesień 70, dotyczy inwigilacji osób zaangażowanych w grudzień 70 roku i druga sprawa obiektowa, kryptonim Arka, dotycząca Stoczni Gdańskiej imienia Lenina.
Ta teczka pokazuje podstawowe metody archiwizowania dokumentów przez Służbę Bezpieczeństwa. W momencie zamykania sprawy wszystkie dokumenty były przeszywane, końcówki jakby tej nici były lakowane Oryginalną pieczęcią jeszcze Milicji Obywatelskiej. Wszystkie dokumenty były paginowane, czyli każda karta posiadała swój numer i na początku znajdował się spis dokumentów, co w takiej teczce się znajduje. Bez zerwania tej pieczęci nie można było w sposób nie pozostawiający śladów zamienić jakiegokolwiek dokumentu, wyjęcia jednego, wsadzenia drugiego. Wedle ustaleń prokuratury dopiero w czasie wypożyczenia tych materiałów do Belwederu te pieczęcie były pozrywane, te okładki były poniszczone i powyrywano kartki z donosami TW Bolek. Te zniszczenia akt, których dokonywano wcześniej w Służbie Bezpieczeństwa i potem w czasach Urzędu Ochrony Państwa, obejmował tylko te dokumenty, do których było najłatwiej dotrzeć, czyli zniknęła teczka personalna i teczka pracy TW Bolek, zniknął dziennik archiwalny, gdzie ten TW Bolek z imieniem i nazwiskiem był wpisany, poniszczono karty z kartotek, etc., etc. Ponieważ my dokonaliśmy tej kwerendy znacznie bardziej skrupulatnie niż nasi poprzednicy. Dzięki temu mogliśmy znaleźć dokumenty w takich miejscach, w których nikt nie szukał.
To jest jedna z teczek pochodzących ze sprawy obiektowej Jesień 70, której najpewniej funkcjonariusze UOP nie widzieli. Przeglądając te materiały przed kilkoma laty, strona po stronie, natknąłem się na informację, że część tych materiałów dotyczy Józefa Schillera. To jest największe znalezisko donosów TW Bolek, jakie jakby za jednym zamachem żeśmy odkryli, bo tutaj są pierwszy donos, drugi donos, jak widzimy dość obszerne, i mamy fragmenty donosów i opinii funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa na temat Schillera sporządzonych na podstawie TW Bolek.
Miałem posłuch ludzi, no bo nie było trudno mnie ludzi do czegokolwiek namówić. I zacząłem się dopominać o pewne sprawy, bo wie pan, pamięć ludzka jest strasznie krótka. Ludzie jak dostaną coś troszkę, nie, to ich to zadowala i rezygnują ze wszystkiego. Od razuśmy stawiali sprawę pomnika. Na to, że w tym miejscu polegli albo usypane to jest ku czci tych i tych, nie? Ja mówię tak, no to tylu ludzi, co jest w stoczni, to przyniosą, mówię, po kamieniu i z kamieni się wybuduje pryzmę, nie? Miałem taki pomysł na to. Wałęsa nie chciał o tym słyszeć.